To nie ma sensu, po co gramy, kiedy wystarczy wpuścić bramę. To jest najlepsze rozwiązanie, kiedy nie myślisz o wygranej. Podobnie z Fifą, kiedy nie wiesz, jakiego filmu chcą od ciebie. Błędów i wpadek.
Drop it.
Mecz o puchar ciągle trwa, Leo Messi już go ma! Toczy puchar po murawie, a najlepsze w tej zabawie będzie strzału wykonanie. I powierza to zadanie i nieś się, obróć się, namierz cel, strzel, strzel, to nie fair! Nie do opisania strzał, bramkarz już ją prawie miał, on się już z tym nie pogodzi, nawet do niej nie podchodzi, pusta bramka, strzał oddany, bramkarz będzie wygwizdał. W grze może czasami dochodzić do zjawisk nadprzyrodzonych, ale nie bójcie się, to tylko FIFA.